Taram. Siema Ninja! Co tam u ciebie słychać? Jak tam dzionek mija, jak samopoczucie? To jest. Aha. To jest takie z dupy. Wkurzony jesteś? Na co jesteś zdenerwowany? Co jest? Gotowe. Dobra. Miniaturka na YouTubie, wszystko ustawione. Powinno działać. Twitch. Chyba też jest dobrze. Woo! Mocne. Mocne fest. Nie ma się co denerwować, Ninja. Czemu niby stream jest niestabilny? Oj. Co to niby ma znaczyć, że co? Czemu jest niestabilny niby? Pyk. O, siema Flipper! Nie, chyba wszystko działa. Tutaj jest, stąd jeszcze trzeba coś takiego wyciągnąć. O. To sobie tu wrzucimy. Będziesz grał na streamach w Lego Ninjago. Jak wymaksuję, znaczy jak przejdę wszystkie poziomy, to tak. To będziemy maksować to na streamach. Jak najbardziej.
Najpierw jest jeszcze i tak Lego Marvel i Lego Marvel Avengers do ogarnięcia. Więc na spokojnie. W ogóle ogarnąłem też całkiem ciekawy program. A tylko 8 poziomów tam jest, więc krótkie. Co ty gadasz? Serio? Takie krótkie to jest? Ale syf. Ogarnąłem, taki program jest, który mogę kiedyś z niego streama z Minecrafta na przykład zrobić. Albo z czegoś. Jeszcze zobaczymy. Po prostu co będzie polegać na tym, że wy jako widzowie na przykład głosujecie na czasie, co się będzie coś działo, nie? I tam jest ogromna ilość różnych gier. Między innymi Minecraft, między innymi Isaac, między innymi jakieś Hollow Knighty i tak dalej. Wracam ze szkoły, idę na autobus, jadę autobusem i ja mieszkam gdzieś, gdzie jest przystanek. Na żądanie i ten dziad, co prowadził, gdy ja kliknąłem, żeby się zatrzymał, to mi drzwi nie otworzyły, na jakiejś zadupie pojechałem. Tam poszedłem na autobus i tam kliknąłem, żeby się zatrzymał i mi nie otworzył znowu i pojechałem o przystanek dalej. No to niezły człowiek. Pełen sukcesów. No pewnie można jest kierowcę zgłosić za takie bezsensowne rzeczy. Znaczy, za takie, no niemiłe zachowanie, no bo tak się nie powinno robić, tak? Właśnie, czekajcie, ja sobie zwiększę bitrate może. Bo mam o wiele lepszy internet w tym momencie. Nie wiem, czy to nie będzie za duży. Dajmy 10 tysięcy. I hope, że będzie o wiele większa przepływność streama w tym momencie. Mam taką nadzieję przynajmniej. O, widzisz, Flipper. Tylko wysłałem ci na DC kody do Ninjago na postaci. Widziałem, widziałem, ale myślę, że jak będę to robił, to najprędzej na streamach. Na razie sobie to odpuszczę, nie? Raczej, bo to są pewnie postacie, które i tak coś jak można zdobyć w trakcie rozgrywki, nie? Wiem, że na przykład Lego Piraci z Karaibów mieli jedną taką postać, którą tylko za pomocą kodu się da zdobyć. Wszystkie postacie są takie ten? No bo na przykład wiem, że właśnie Lego Piraci z Karaibów mieli tak, że jedna postać była za pomocą kodu, którą się nie dało zdobyć, a całą resztę, które z kodów się tam były, to się normalnie dało zdobyć też w trakcie rozgrywki.
Więc no. Sobie w ogóle zmniejszmy lekko, mi się wydaje, głośność wszystkiego, bo to nie ma co. Ninja był twoim ulubionym Ninjago? Chyba Kai. Ja się zawsze z Kaja najbardziej cieszyłem, nie wiem czemu. Jakoś Kai mi najbardziej siedział. Nie wiem czemu, tak jakoś. Kaja najbardziej lubiłem. Bo on nie był ani taki mega wykwintny, ale był taki... Nie podobała mi się tylko jego ta taka... A, patrz, jestem popularny i tak dalej. No. Mój ulubiony to też Kai, bo to Sigma totalny. Czy Sigma totalny? Ja to by można było polemizować. Czasami był cringe'owy strasznie, <laughs> ale to było fajne. Dobra, co ja bym w ogóle musiał robić? Bo tak szczerze nie wiem, co teraz. Ja bym poszukał jakichś tych bossów, bym się z bossami pofajtował. Albo coś z tych rzeczy porobił. Co ja mogę tu najprędzej zdobyć? To w ogóle mam. To też. Nie? To i to, no. To mogę w ogóle ten odfajkować. ALJ to też Sigma. No. Każdy ma tam, miał tam takie jakieś swoje dziwne wady, ale ogólnie każdy był spoko. Każdego lubiłem. Dobra. Minecraft jest spoko na streamy pod tym względem, że możesz sobie porozmawiać na czacie, jak się nic nie dzieje, albo <clears throat> po prostu dłuższe to robić i iść gdzieś o wiele dalej, nie? I to jest moim zdaniem spoko. Dobra, czy wszystko jest w ogóle dobrze ustawione? I hope, że tak. I hope, że tak. Dobra. Zane lubię najmniej. A nie, ja Zane'a spoko. Ja Zane'a lubiłem, dopóki się też nie robił. Na samym początku był bardzo fajny. A potem też taki trochę cringe'owy się robił. Ogólnie był całkiem przyjemny, ale do czasu. Dobra. Tak, czekajcie, tak tylko sobie obczaję, czy na pewno wszystko dobrze śmiga, żeby nie było, że coś mi się tu będzie pierdzielić. Na YouTubie wszystko działa. Na Twitchu też wszystko działa. Lekko bitrate zwiększyłem, więc I hope, że będzie coraz mniej lagów. W sensie nie planowałem, żeby w ogóle były lagi, ale i tak. Dobra, chyba jest spoko. Dobra, co dzisiaj? Co dzisiaj robię? Ja nie wiem, co ja dzisiaj robię. Coś na pewno zrobię.
Ja bym poszedł poszukać bossów jakiś. Na serio. Nie wiem. Chociaż nie, domek dzisiaj budujemy. Kurde, widzowie. Trzeba domek zbudować. W końcu, no właśnie. Bierzemy całe drewno. I domek dzisiaj robimy. Ej, to normalnie, że kupiłem Lego za